Do Łodzi. Za trzy
A to się
Napisałem do Netflixa, że może niedługo będą mogli nakręcić polską wersję Jeffrey'a Dahmera. Renio jako Dahmer, a ty jako jego dzieło. Bo zna twój adres, prawda? Monkas.
No zna mój adres, ale dużo osób zna mój adres. Jako jego dzieło? Ja będę jego ofiarą? Co w ogóle sugerujesz, Ricardo? Ej, tu jakiś pastebin poleciał. Od widza, żebym poczytał. Witek, zgodnie z twoim postem na Twitterze gdzieś prosi o kontakt. Żadne wyzwanie trzy dni wytrzymać, tak szczerze. A na N-Word November? No tu już będzie ciężej, ale też się trzymam. Ze dwóch. Stefan Smash Giant Pumpkins? One nie są giant, tylko taka perspektywa jest, mi się wydaje. A nie, faktycznie są takie, wie- takie kurwa dynie wielkie rosną? Nie, faktycznie jest duża. O co chodzi, że takie dynie wielkie?